I wam pokażę, jak zrobić piłkę z gumek do włosów. Najpierw trzeba mieć gumki. I potem wkładamy w jedną, w drugą. I tak ze wszystkich gumek. Sorry, ale ja nie pospieszę czasu. No niestety nie wyszło, bo to czasem nie wychodzi na początku. Ale próbujemy. I potem tak cały czas. I pamiętajcie, że muszą być to takie gumki, nie inne, tylko takie w różnych kolorach czy coś. Ale się z nich robi piłkę. I potem ona nieźle skacze. Przy kamerze to tak trochę trudno. I teraz czas tu. Robimy i robimy. A to możemy wcisnąć w środek ukończenia, żebyśmy mieli zawieszkę piłkę. Wtedy dużą gumkę naraz. Tak. I potem trochę to nie wyjdzie, ale no cóż. Raz się robi, raz się żyje. Akurat dwa razy. Wtedy to trzeba mocno wcisnąć, wcisknąć mocno w środek naszej kuli. Nawet można do tej kuli zrobić niespodziankę do osoby i potem poproście ją, żeby wam oddała gumki, a zobaczyła niespodziankę w środku. Pa!
Pa, zasubskrybujcie, polajkujcie i komentujcie. 12 subskrypcji równa się specjalny odcinek. Pa!